Jeżeli pobierasz emeryturę lub rentę i ogłosisz upadłość, to do masy upadłości, czyli do syndyka, trafi zasadniczo 25% Twojego świadczenia. Zasadniczo, ponieważ jeżeli jesteś na przykład dłużnikiem alimentacyjnym, to potrącenie wyniesie 60%. Wysokość maksymalnego potrącenia ustala się od kwoty brutto świadczenia, ale samo potrącenie dokonuje się od kwoty netto. Brzmi to zawile? Wyjaśnię to na przykładzie jednej ze spraw, którą prowadzę. Pan Zdzisław ma emeryturę w kwocie 2504 zł 57 groszy brutto. Po odliczeniu zaliczki na podatek i składki zdrowotnej jego emerytura to 2278 zł i 16 groszy netto. Tyle dostałby na rękę, ale ogłosił upadłość. 25% z 2504 zł 57 groszy to 626 zł i 14 groszy. 2278 zł i 16 groszy minus 626 zł i 14 groszy to 1652 zł i 2 grosze. Czyli 626 zł i 14 groszy trafia do mnie, do masy upadłości, a panu Zdzisławowi zostaje 1652 zł i 2 grosze na rękę po potrąceniu. Dla porządku dodam, że obecnie kwota świadczenia emerytalno-rentowego wolna od potrąceń wynosi zasadniczo 1125 zł i 26 groszy. Jeżeli ogłosisz upadłość, to jako syndyk nie będę mógł Ci oddać pieniędzy już potrąconych do masy upadłości, nawet jeżeli reszty nie starczy Ci na życie. Ale w upadłości konsumenckiej możesz zwrócić się do sądu upadłościowego o zmniejszenie kwoty, która trafia do masy upadłości z Twojego świadczenia. Sąd może zdecydować także o tym, aby z Twojej emerytury lub renty nic nie trafiało do masy upadłości. Ja nazywam się Szymon Stasiński, jestem prawnikiem od niewypłacalności, a to jest seria Krajowy Rejestr Zadłużonych według syndyka. W tym odcinku pokażę Ci, jak złożyć wniosek o ograniczenie potrącenia do masy upadłości z Twojego świadczenia emerytalnego lub rentowego. Jeżeli o Krajowym Rejestrze Zadłużonych słyszysz po raz pierwszy, to koniecznie zobacz mój materiał o logowaniu do tego systemu. Link masz w prawym górnym rogu ekranu. Zaczynamy! Po zalogowaniu jesteś w portalu użytkowników zarejestrowanych Krajowego Rejestru Zadłużonych na stronie głównej. Kliknij Nowy wniosek, a następnie wyszukaj wzór pisma. W wyszukiwarce wpisz pismo inne i wybierz wyszukany dokument. W tym oknie jako nazwa pisma wpisz wniosek o ograniczenie potrącenia z emerytury lub renty w zależności od tego, jakie świadczenie pobierasz.
Jako typ pisma wybierz pismo procesowe. Nie wpisuj sygnatury w trzecim wierszu. Jeżeli to zrobisz, to Twój wniosek trafi do syndyka, a musi trafić do sądu. Kliknij Utwórz. W punkcie pierwszym zaznacz sąd i wybierz ten sąd, który ogłosił Twoją upadłość. W razie potrzeby zajrzyj do postanowienia o ogłoszeniu upadłości. W punkcie drugim zaznacz dłużnik upadły. Następnie zaznacz samodzielnie, bo jak zakładam występujesz bez pełnomocnika. Następnie wpisz Twoje dane w punkcie trzecim, czyli kliknij Wprowadź dane. W kolejnej części formularza zaznacz osoba fizyczna nieprowadząca działalności gospodarczej i wypełnij wymagane pola. Zwróć uwagę, żeby był uzupełniony Twój identyfikator konta. Po wypełnieniu tej części kliknij Zapisz i wróć po prawej stronie. W punkcie trzecim dodaj dane pozasądowego organu, czyli syndyka, oraz dane wierzycieli. Dane syndyka i wierzycieli znajdziesz w szczegółach Twojego postępowania. Po uzupełnieniu danych w punkcie trzecim przejdź do punktu czwartego, czyli treść pisma i kliknij Dodaj wniosek, treść do pisma. Tu napisz, czego się domagasz. Możesz to napisać na przykład w ten sposób. Wnoszę o określenie, że z należnego mi świadczenia emerytalnego do masy upadłości w sprawie nie będzie potrącana żadna kwota. Nie zapomnij podać sygnatury Twojego postępowania upadłościowego. Teraz przejdź do punktu piątego, czyli uzasadnienie. W uzasadnieniu musisz wyjaśnić, dlaczego do masy upadłości ma trafić mniejsza kwota niż to wynika z ogólnej reguły. Nie podam Ci tu uniwersalnego wzoru. Twoim zadaniem jest przekonanie sądu, że pieniądze, które zostaną Ci po potrąceniu, nie wystarczają na życie. Napisz, ile wynosi Twoje świadczenie przed i po potrąceniu do masy upadłości. Szczegółowo opisz, ile wydajesz na życie. Pamiętaj o takich elementach jak czynsz za mieszkanie i opłaty za media, w tym prąd, wodę, ogrzewanie, śmieci, telefon czy internet. Nie zapomnij o wyżywieniu, wizytach medycznych i lekach. Napisz, czy mieszkasz samotnie i czy masz kogoś na utrzymaniu.
Dobrym pomysłem jest pokazanie sądowi dowodów, które potwierdzą sytuację, którą opisujesz we wniosku. Wróć do punktu czwartego i dodaj wniosek dowodowy. Może to być na przykład informacja o wysokości emerytury, która potwierdzi fakt, że Twoja emerytura to na przykład 1500 zł. Może to być na przykład umowa najmu mieszkania, która potwierdzi fakt, że Twój miesięczny czynsz to na przykład 1000 zł. Przy każdym dowodzie możesz dołączyć skan lub zdjęcie dokumentu. Tu ważna uwaga. Skan lub zdjęcie papierowego dokumentu, który dołączysz do Twojego wniosku, to tak zwana elektroniczna kopia dokumentu. W takim przypadku powinieneś oryginał tego dokumentu lub jego kopię, ale na przykład poświadczoną przez notariusza, złożyć w terminie 3 dni w sądzie, do którego składasz elektroniczny wniosek. Te dokumenty wyślij do sądu listem poleconym. Po wypełnieniu pisma zapisz je klikając Zapisz po prawej stronie. Dobrze jest zapisywać pismo w trakcie jego tworzenia, tak aby nie stracić jego treści. Twój wniosek zawsze znajdziesz w skrzynce przesyłek, do której masz dostęp po lewej stronie ekranu. Tworzone dokumenty znajdują się w skrzynce w opracowaniu. Kliknij Akcje, a następnie jeszcze raz Akcje i podpisz. Złóż podpis, jeżeli Twój wniosek jest już gotowy. Jeżeli chcesz coś poprawić lub zmienić, to możesz wrócić do pisma, klikając Edytuj. Po kliknięciu Podpisz kliknij Kontynuuj w następnym oknie, a dalej wybierz sposób podpisu i podpisz Twoje pismo. Wyślij Twoje pismo, gdy jest już podpisane. Kiedy Twój wniosek trafi do sądu, zostanie tam utworzona tak zwana procedura biurowa, a na Twojej liście postępowań pojawi się sprawa z oznaczeniem PB. Dalej sąd będzie rozpoznawał Twój wniosek w sprawie pod sygnaturą GUP-sędzia-UPR, która także pojawi się na liście Twoich postępowań. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że będzie on dla Ciebie przydatny. Jak zawsze czekam na Twój komentarz. Będzie mi miło, jeżeli polubisz lub udostępnisz ten materiał, a także jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. Znajdziesz mnie również na Facebooku, Instagramie czy TikToku. Do zobaczenia.